Stephen King jakoś nie ma szczęścia do dobrych adaptacji swojej twórczości, więc przed obejrzeniem tego filmu miałem nadzieję, że w końcu może będzie dobry horror. Zaraz zobaczycie. Takową miałem nadzieję i na tym się skończyło, ponieważ do Zielonej Mili czy Skazani na Shawshank, no to brakuje całe kilometry. Do Misery troszkę mniej, ale ciągle brakuje. Nawet do To, które było dobre według mnie z tego roku, czy tam zeszłego już w tym momencie, też brakuje. A czy, czy brakuje do oryginału? Bo jak wiecie, to nie jest pierwsza adaptacja Cmentarza dla zwierząt, to już jest druga. Pierwsza była w, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, jeżeli dobrze pamiętam, ale ten film jest całkiem inny niż tamten. Czemu? Zaraz Wam powiem. Fabułę nie będę Wam mówił, bo jeżeli jesteście fanami Kinga, dokładnie wiecie, o co chodzi. Ale tutaj potraktowali troszeczkę inaczej, gdyż związki, które są w książce, oczywiście pomiędzy relacje, pomiędzy postaciami, tutaj są troszeczkę inaczej pokazane. Naprawdę, no, konsultowali to z Kingiem, on stwierdził, że w porządku jak najbardziej może być. Na przykład samego zakończenia zrobili trzy wersje. Potraktowano produkt iście marketingowo i zrobili tak, jak oczywiście było w oryginale, czyli w, w, w książce, w filmie oraz coś jeszcze innego pokazali. I publiczność na testach, na projekcjach testowych stwierdzili, że a nie, to nie jest fajne, to, to jest dobre. No i jest całkowicie inne zakończenie niż to, które możecie znać z oryginału oraz z książki Stephena Kinga, więc tutaj jest inaczej. E, fabularnie? Tak, w porządku, rzeczywiście. Film to jest horror, tak, no bo sam Stephen King nobilituje, no mimo że wspomniałem Zieloną Milę i Skazani na Shawshank, który, który to jeden i drugi film no, są jak najdalej od horrorów, jak tylko można być, ale sam sobie film nie jest straszny. Oczywiście mamy kilka uu, straszaków, gdzieś tam ktoś wyjdzie, wyskoczy, ale to nie jest to. Napięcie jest fajnie budowane, bo rzeczywiście długo film się... Mhm, tak. To nie jest tak, że od razu wchodzimy druga minuta, a, wychodzą y, potworacy. Nie, nie, rzeczywiście napięcie jest budowane systematycznie, to zajmuje jakieś dwadzieścia trzydzieści minut i potem mówię, okej, w porządku, w końcu horror w starym stylu, gdzie rzeczywiście będzie straszenie dobre. No i nie ma. I nie ma tego, naprawdę zabrakło. Tak jak powiedziałem, mamy te wszystkie standardowe rzeczy, ale to, to nie jest na tyle, żeby powiedzieć, ok, to jest dobry straszak, dobry horror. Nawet y, zakończenie, które tak naprawdę jest no, w pewien sposób otwarte, jest to ten suspens, coś, co sprawi, że o kurde, a może jednak to jest do... Nie, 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 nie tędy droga. Niestety nie pokazali, nie zrobili dobrej roboty. Jeżeli chodzi o grę aktorską, to tu się będę czepiał.
Bo pojawia się John Lithgow w roli sąsiada, oczywiście John Lithgow, palce lizać, zresztą mówiłem o nim kilka tygodni temu przy okazji cyklu o Chuckim, ale John Lithgow, tak, no facet wiekowy, już wie dokładnie, czy to Lord Farquaad na krawędzi, czy pięć tysięcy innych seriali. On dokładnie wie, jak to się robi, jak to się je i rzeczywiście w roli tego sąsiada jest świetny. Jason Clarke. Powiedziałbym tylko tyle, bo tak naprawdę położył, jak dla mnie, Terminatora. Oczywiście mowa o filmie Terminator Genisys. W filmie Everest nie był dużo lepszy i on się do niczego nie nadaje. Naprawdę, powinni sobie razem z, z Pinokiem podać rękę. Cześć, cześć, ja też jestem drewniak, też jestem bezużyteczny w aspekcie aktorstwa, bo nie no, jak nie wiedziałem, naprawdę nie wiedziałem w ogóle, kto występuje, kiedy zobaczyłem, o, mówię, patrzę, John Lithgow od razu, banan, zresztą widzicie, banan na twarzy się pojawił, ponieważ lubię. No to tak jak oglądacie film, nagle patrzcie, Franciszek Pieczka będzie, no to też od razu super. Janusz, Jan Kobuszewski też, też jest dobrze. To mi się właśnie podoba. Ale potem zobaczyłem, że Clarke, no i okej, podszedłem do tego sceptycznie, mówię, no, no trudno, dobra, zobaczymy, damy szansę. No i daliśmy szansę i nic z tego nie wyszło. Także aktorstwo, no, w filmie nie, nie powala. Pomysł mi się podoba ogólnie, gdyż y, tam są pewnego rodzaju y, sprawy z żoną, ona miała traumę z dzieciństwa. Jest to fajnie, wracam do fabuły, fajnie rozegrane. I no, aktorsko też dosyć fajnie wypada ona, ale no, główna rola i tak nie, no, nie wypada zrobić y, takiego filmu w ten sposób. Smaczków dali mnóstwo, no bo to wiadomo, że teraz to już y, po tym, co robi Marvel, czy tam też D C, no to te y, smaczki muszą być. Na przykład w pewnym momencie stoją sobie w korku, żona stoi w korku z, z dzieciakiem y, i mamy tablicę zjazd na Derry dwadzieścia kilometrów. Fani Kinga wiedzą, że mnóstwo naprawdę książek jego rozgrywa się w Derry, chociażby już wspomniane to, więc to jest jak najbardziej zrobione dobrze. Co jest zrobione dobrze, to scena, e, jakby to powiedzieć, że wam nie spalić filmu, bo ja nie lubię, naprawdę, nie, nie, nie lubię wam spalać, ale sceny y, straszące, powiedzmy, nabudowanie do jednej, jednej konkretnej y, sceny przy okazji y, pikniku, urodzin. Zobaczycie, rzeczywiście podobało mi się to, jak zrobili, ale poza tym film nie wnosi nic ciekawego, tak na, na dobrą sprawę i w sumie za tego Johna Lithgowa i za tą jedną scenę daję najniższy wymiar kary, czyli sześć. sześć na dziesięć. I możecie iść na ten film, ale ja bym go osobiście jako dobry horror nie polecę w ogóle. Jako film, gdzie chcecie pójść po tygodniu pracy, bo on miał swoją e, polską premierę wczoraj, jako e, film, gdzie chcecie pójść po tygodniu pracy, szkoły, studiów, czegokolwiek, wypić Pepsi, odmurzyć się, zrelaksować się i dwie i pół godziny później, nad czym to ja byłem dzisiaj w kinie? Możecie jak najbardziej pójść, zobaczyć, bo to jest tak, ale to nie jest na takiej zasadzie, że minie Kilka, kilkanaście dni, lat, miesięcy, nieważne. I będziecie mówili, ale ta Kathy Bates w tym Misery była świetna, nie? A James Caan, mm, po prostu rewelacja. No, to nie jest ten, to nie jest tego rodzaju kina. Jakoś tak w ogóle pokutuje, że czy to David Morrell, czy to Dean Koontz, czy no, Brian Lumley, Stephen King, jeżeli już biorą się za adaptację ich twórczości, mów, mówię oczywiście o, o, o kinie grozy, no bo wiadomo, że Rambo Morrella w miarę fajnie wyszło, to jakoś to nie wychodzi dobrze. Nie wiem, czy ludzie po prostu jakoś nie mają pomysłu na to, żeby wziąć to fajnie i ugryźć, pokazać to z, z ciekawej perspektywy. No, sam, sam fakt, że nakręcili trzy rodzaje zakończenia, mówi, pokazuje nam dobitnie, że potraktowali smętarz dla zwierząt, kociaka widać za mną, iście stricte marketingowo. I no, biorąc to pod uwagę, pomyślałbym, że kiedy nakręcili trzy, no to też rozwiązania prowadzące do tych trzech zakończeń powinny być inne. Tych, powiedzmy, załóżmy, tych scen usuniętych powinno być na tyle dużo, że można byłoby ten film jak puzzle wyciągnąć to, dołożyć tutaj i ciągle by to miało ręce i nogi, ciągle by to wyglądało fajnie, fajniej, ciekawiej, lepiej. No ale no nie wiem. Może twórcom zabrakło pomysłu, może stwierdzili, że okej, skoro mamy już termin, na ten termin trzeba to zrobić, wprowadzić, tak ma być i a jakość... Pff. Kto się dzisiaj zajmuje jakością w kinie? No, może tak było, może tak nie było. Nie wiem. Co naprawdę w tym momencie, powiem szczerze, nie sprawdzałem, zobaczyłem kilka ciekawostek, przeczytałem i film widziałem w czwartek, dzisiaj jest sobota. Jutro już nawet nie będę o nim pamiętał, bo to jest takiego rodzaju kino, że obejrzeliśmy w porządku i teraz czas na kolejny, na, na kolejny film. Zobaczymy. Na przykład niedługo y, będzie na YouTubie premiera dokumentu Tomasza Sekielskiego y, o pedofilii w kościele. Dużo bardziej mnie intryguje ten temat, y, biorąc pod uwagę, jaka jest jakość, tam kilka wywiadów czytałem, więc też będzie pewnie, będzie to w sumie pierwsza recenzja filmu na YouTubie, która się pojawi na moich recenzjach na YouTubie. Jakkolwiek zabawnie by to nie zabrzmiało. Ale z mojej strony to wszystko, dziękuję bardzo, nie będę przedłużał. Wy jak myślicie, który w ogóle według Was jest y, najlepiej zrobionym horrorem? Zarzekam horrorem, bo wiadomo, no, Zielona Mila i Shawshank Redemption, czyli Skazany na Shawshank, to już tutaj ła, są wysoko, wysoko poza hierarchią. Ale który z horrorów Stephena Kinga podobał Wam się najbardziej? To, jeżeli tak, to która wersja? Stara czy nowa, Stephen Curry, czy ze Skarsgårdem? A może jak Misery? A może jak nie, nie. Smętarz dla zwierząt z osiemdziesiątego dziewiątego był dobry, albo jeszcze coś innego. Wiadomo, twórczości jego mnóstwo. W postaci filmów oczywiście pokazało się. Piszę jak zawsze w komentarzach. Dziękuję wszystkim za łapy, za subskrypcję. Niedługo będzie siedem tysięcy. Powaga, jesteście świetni. Tutaj Instagramy, Facebooki, dokładnie wiecie, o co chodzi, bo nie samym YouTube'em, jak już powtarzałem, człowiek żyje. A i z mojej strony to co? No to wszystko. I widzimy się za tydzień. Cześć!